Co kupiłam do jedzenia na cały tydzień i znowu edycja czemu wydałam tak dużo. A najwięcej jest tych biedronkowych. Sekcja owocowo-warzywna, czyli szpinak, 4 kg ziemniaków, 6 bananów, śliwki, będziemy dzisiaj coś z nich robić, opakowanie sałaty i rukoli, 2 awokado, gruntowe ogórki, 2 opakowania polskich malin, pomidory malinowe, mini pomidory malinowe, papryka, 3 żółte pomidorki, 4 brzoskwinie, mango, pieczarki, marchewka, pietruszka i koperek. Z mięsa kupiłam filet z kurczaka i udka bez kości i skóry. Poza tym dwa opakowania pieczonej piersi z kurczaka, mozzarella light, mleko, mleko waniliowe bez dodatku cukru, czekoladowe nam smakowało, chcieliśmy przetestować też ten smak. Duży skyr naturalny i waniliowy, dwa małe waniliowe, bo były w promocji razem z malinami. Kilogram twarogu sernikowego, zawsze kupuję albo ten Prezydent, albo Delikatę. Burratę, dwa opakowania serka śmietankowego, trzy paczki pistacji, dwie cytrynowe galaretki, 50% mniej cukru, trzy pak tuńczyka w sosie własnym, dwie musztardy francuskie i jedną miodową, bo było 2 plus 1, słoiczek czarnych oliwek, trzy dwupaki kukurydzy, bo też było 2 plus 1. Jakiś makaron z tapioki z dodatkiem krewetek znalazłam. Zobaczymy, co to jest. A że jest bezglutenowy, to pomyślałam, że Sebastian też będzie mógł przetestować. Opakowanie tortilli pełnoziarnistych, płatki owsiane i 5 keto ketchupów sycylijskich z Roleskiego, bo to są moje ulubione. A że pojawiły się w Biedronce, to nie będę musiała zamawiać online. I z mrożonek wzięłam 2,5-kilowe opakowanie frytek. I za te zakupy zapłaciłam 399 zł. W Lidlu byłam wcześniej i tam też kupiłam banany. Znalazłam też jakiś proteinowy makaron i on jest z pszenicy durum i białka owsa, więc wzięłam do przetestowania. Znalazłam też jakiś nowy napój orzechowy i organiczne mleczko kokosowe. Poza tym ajwar, dwa waniliowe skyry z Maluty, jeden skyr jagodowy, jogurt kokosowy i jeden pudding proteinowy. Wzięłam też parówki dla Mikołaja, ser i dwa opakowania drobiowej wędliny. Mam też dwie paczki tofu, 10 jajek od zielononóżek, paczkę fileta z indyka i opakowanie mięsa z nóg z kurczaka. A, no i tą kolę zero. I za te zakupy zapłaciłam 133 zł. Do Kauflanda zajechałam po ricottę i wzięłam dwa opakowania. Jeszcze skusiłam się na taki jogurt z Jopro. I za te produkty zapłaciłam 19 zł. I zostało nam jeszcze zamówienie online, w którym znalazł się makaron z manioku, śmietanka kokosowa, bezglutenowe tortille, tempeh z czarnej fasoli, wegański krem czekoladowy, roślinne śmietanki 15 i 31%, roślinny zamiennik jajek w proszku, tofu naturalne i dwa opakowania tofu jedwabistego. Tutaj mam dwa opakowania sojowego proteinowego skyra. Były strasznie drogie, bo jedno opakowanie kosztowało chyba 18 czy 17 zł. I jeszcze zamiennik parmezanu ze słonecznika. A za te zakupy zapłaciłam łącznie 167 zł. Zakupy spożywcze w tym tygodniu wyniosły mnie zatem 718 zł, więc mam nadzieję, że nie będzie trzeba już nic dokupywać.